Entaro Tassadar, witam wszystkich po świętach i zapraszam na mój kolejny filmik z cyklu od zera do bohatera. Dzisiaj mamy walkę dwóch protosów, więc popatrzmy, jak to się działo i jak to przebiegło wszystko. Tutaj mamy na początku rozesłanie probek. Ogólnie mapę lubię, lubię tą mapę, wygrywam na niej często. Jest bardzo specyficzna, ponieważ jest wąska rampa, można ładnie force shieldy rzucać na nią. Może przewiniemy odrobinkę, bo tutaj na początku nie ma nic ciekawego. Pylonik jeszcze tutaj pokażę. Pyk. Tutaj, tutaj przewiniemy troszkę. Poszedłem na scout, sprawdzić, co tam, co tam u niego słychać w bazie. Tu o, zobaczyłem tylko pylona, więc nie, nie mogłem być pewien, co będzie się działo, prawda? Więc przyczekałem chwilę. I teraz będę widział dokładnie. Jest, jest gateway, tak. Obawiałem się cannon pusha, bo ponieważ często tutaj protosi grają cannon pusha. Ja natomiast, jak zauważyliście, na dole zostawiłem sobie probka, na którym wybuduję proxy pylona. Tu już stawiam gaz, po, zaraz po, zaraz po gate'cie. I za chwilę doślę tam trzech, trzy probki do tego gazu. Tylko najpierw tutaj jeszcze pylona postawię. Dlaczego tam? Yy, ponieważ jest to za krzakiem takie miejsce, które rzadko jest skautowane przez mniej doświadczonych graczy, jacy są w brązie. Zelot jeden już się robi, gaz jest wydobywany, czyli jest ok. Trzeba dostawić Cybernetic Core'a, trochę się spóźniłem z nim, nie powiem, że nie, nadwyżki są piekielne. Spróbujemy zabić mu probkę. No niestety ucieknie, szkoda. Jeden zelot już jest. Ja, kolosalne nadwyżki czterysta minsów. Trzeba je zbić. Szybko dwa gate'y dostawiamy. Chronoboost na Nexusa. Mamy przejętą jedną Xel'Nagę, więc wiemy, co jest grane, jakby coś szło. I opracowujemy Warp Gate'a. W produkcji mam, mam w sumie tylko tego Warp Gate'a. <laughs> Kolejny pylon, żeby mi się nie zablokował supply'owo. Ogólnie meczyk nawet taki szybki był, powiem. Był praktycznie jeden tylko push i to wszystko. Pylonik się skończył. Można robić dalej probki. No i drugi gaz.
Gdzieś tam się produkuje sentry. O, tu mi probka zabili w tym czasie. Szkoda. Chronoboost. Na, te, na tego upgrade'a do gate'ów. I od razu w momencie trzy probki tam wysyłam na gaz, ponieważ u Tosa bardzo dużo gazu idzie, opiera się. A ja w tym meczu miałem plan, żeby spróbować zeloty na szarży odpalić, które są skuteczne przeciwko Immortalom i Stalkerom. Dobudowujemy kolejny gateway. Robotics Facility. O, tutaj scout przeciwnika. Na szczęście nie zauważył zbyt wiele. W końcu kończy się Warp Gate. Mamy już tutaj szybkie dosyłanie jednostek. Twilight Council. Tak jak wspominałem, będę opracowywał szarże zamiast masować Immortale. Supply block. Już supply się stawia. Staram się na bieżąco wydawać jednostki i tutaj zauważyłem opsa u mnie w bazie. Nad pierwszym Warp Gate'em stoi. Za chwilę dorobię opsa swojego. Tylko, o, i już się zaczyna robić mój ops. Twilight Council powstało, ale trzeba dozbierać dwieście gazu, żeby móc zrobić tego upgrade'a. No i za chwilę będzie ops przeciwnika strącony. Jeszcze momencik. O, jest. Strącony. Upgrade się zaczął robić. Teraz ja opsa wysyłam na zwiat. Tutaj po okolicy sprawdzam, czy nigdzie pylona nie postawił mi. Właśnie lecę tam za krzaczki, na moją ulubioną miejscóweczkę. W międzyczasie dorabiam Immortala. Dosyłam trochę zelotów, które będę raczej masował, skoro do, robię do nich szarże, prawda? Widzę, że za chwilę znowu się zablokuje supply'owo. Więc za chwilę pewnie będę miał postawionego kolejnego pylona. Szarża jest już w połowie gotowa. Immortal już się kończy. Za chwilę będziemy mogli puszować. W sumie do pushu przyczyni się głównie to, że zobaczyłem expa. Expa postawił Protoss i trzeba było to wykorzystać jak najszybciej. Cofał się tutaj do obrony. I tutaj właśnie jest exp postawiony.
Wiadomo, skoro miał expa, to nie miał, to nie miał za dużo minerałów. Skończył się upgrade. Postawię jeszcze kilka pylonów bodajże. No i cóż. Przysyłam tutaj na flankę ludzi i ruszamy z pushem, bo to nie ma na co czekać. Będzie miał przewagę. Na razie ma przewagę dwóch probek. I tutaj cały czas będę dosyłał jednostki i wyjdę od dołu z pushem. Ciekawe, ciekawe flankowanie. Powiem szczerze, Protoss nie wiedział, co się dzieje. Pod jedynką mam tą grupkę z góry, pod dwójką mam z prawej i za chwilę będzie push z dwóch stron. Jest bańka rzucona. Od razu, od razu w momencie ten atak na Immortala i Kanona. No Immortale to jednak są kosy dobre na, na Stalkerów. To już praktycznie zepchnięcie wroga do obrony. Tutaj jeszcze jakiś kanon jeden jest, to zniszczymy pylona za chwilę. Pyk, kanon wyłączony, zniszczymy mu Stalkera, zniszczymy mu Opsa, niszczymy mu wszystko. Dosyłamy kolejne jednostki. Na razie piętnaście jednostek straconych po mojej stronie, dwadzieścia sześć po stronie niebieskiego. Tutaj jakiegoś force shielda mi się rzucić. I cały czas dosyłamy jednostki, prawda? Dosyłamy kolejne jednostki i wchodzimy. Jest, jest już w poważnych tarapatach. Dosyła tutaj jakieś kilka zelotów, które nie są w stanie sobie poradzić. O, i push dronkami, probkami. Ale co, co one mogły zrobić? No, no nic nie mogą zrobić. Jeszcze mu niszczymy budynki produkcyjne. Pylony. Dosyłamy kolejne jednostki. I on jeszcze tutaj próbował robić Immortala bodajże. Tak, Immortala. Ale jak mu zniszczyłem pylony, dał sobie spokój i wyszedł. No i koniec gry. Dziękuję. Do widzenia. Dobranoc.